Dobrze, bardzo się cieszymy, że ponownie mogliśmy do Państwa tutaj przyjść, do Państwa tutaj podopiecznych i personelu. I chcieliśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych świąt. I od nas taki mała kopertka z życzeniami.
Bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie dziękujemy za życzliwość, za to, że jesteście z nami, że będziecie na pewno jeszcze nie raz, mam nadzieję.
Na pewno będziemy tak.
Będziemy. No, już tu jest piękne życzenia, piękna kartka.
Mamy dla Państwa sześć kolęd, ale ostatni utwór nie jest kolendą, ale chcielibyśmy właśnie zadedykować wszystkim tu obecnym, szczególnie osobom chorym. Tak? Już bez przerwy będzie. Tak? Pawidos.
Pawidos pastores, angeli hortantur, Bethlehem quam primum, ut proficis cantur. Natus enim est Salvator mundi machine creator. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Natus enim est Salvator mundi machine creator. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel wszego świata Odkupiciel.
Tą panią muszę żegnać.
Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Bo się narodził Zbawiciel wszego świata Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.